Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z kolejną nowością marki Scania. Właściwie taką częściową nowością, ponieważ przyjrzymy się teraz rozwiązaniu, które miało już pewne prezentacje. Ono się przewija w branżowych doniesieniach od kilku lat. Nagrywałem już, pamiętam, o tym film bodajże w 2022 roku w Norwegii, ale teraz widzimy to w Polsce, widzimy to na egzemplarzu przygotowanym przez Scania Polska, sprzedanym już polskiemu klientowi. Ten polski przewoźnik czeka obecnie na odbiór pojazdu, więc ta nowość pojawi się na naszych drogach. Co natomiast jest tą nowością? No tutaj oklejenie mówi samo za siebie. Jest to dłuższa kabina, przedłużona o 27 cm w stosunku do standardowej, więc oferująca też lepsze warunki życiowe w środku. W tych 27 cm od razu kryje się wyjaśnienie nazwy kabiny. CS23, czyli kabina serii S, bo właśnie S mówimy, i 23, czyli około 2,3 metra długości tego nadwozia, 2,3 metra odtąd mniej więcej dotąd. Dla porównania tutaj mamy kabinę z 20 w nazwie, to jest seria R, czyli to będzie CR20, czyli kabina serii R o około 2 metrach długości, 2 metry mniej więcej odtąd dotąd. Gdzie kryje się ta różnica, skoro tak na pierwszy rzut oka w poszyciu kabiny jej nie widać? Podobnie jak zrobiło to Volvo Trucks w kabinie Globetrotter XXL, Scania postanowiła ukryć przedłużenie za spoilerami. Widać to oczywiście, jak spojrzymy od tyłu, no bo spójrzcie, ten spoiler, standardowa długość, a jednocześnie gdy spojrzymy tutaj, pojawia się tylko bardzo krótki fragment. Dodatkowo Scania założyła tutaj znacznie dłuższe fartuchy gumowe. Spójrzcie, ja bez problemu umieszczę tutaj dwie dłonie obok siebie. Dla porównania na zwykłym spoilerze mieści się niecała jedna dłoń. No i skoro już o tych spoilerach mowa, to pojawia się kwestia długości całego ciągnika. Skoro kabina jest dłuższa, no i spoilery są też dłuższe, to naczepa musi się znaleźć dalej. Naczepa musi być przesunięta bardziej do tyłu, tak? Dlatego ten pojazd, tak jak on tutaj stoi, on ma dłuższy rozstaw osi od standardowego. Tutaj zdecydowano się na rozstaw 3,95 m, tak? A jednocześnie, pomimo tego dłuższego rozstawu osi, siodło jest mniej więcej standardowo ustawione względem osi napędowej. Czyli mówiąc krótko, to siodło znajduje się dalej od przodu ciągnika, a więc i naczepa będzie się znajdowała nieco dalej. To też Wszystko ma ciekawy efekt pod kabiną. Spójrzcie, ile tutaj pojawiło się wolnej przestrzeni. Tutaj mamy między innymi takie, na przykład widzicie, przedłużenie przewodów. To mocowanie kabiny musiało zostać przesunięte. Z prawej strony wolnego miejsca jest jeszcze, jeszcze więcej. Tutaj tak naprawdę można by zamocować jakieś dodatkowe schowki. Silnik jest bardzo głęboko schowany. Tutaj jest to jednostka sześciocylindrowa, Super 13, 500 konna, doskonale znana. Tak to wygląda. No i co? Skoro mamy tutaj dłuższy rozstaw osi, siodło musi znajdować się dalej od przodu pojazdu, no to od razu dochodzimy do stwierdzenia. O, ktoś ma bardzo ciekawy sygnał. Od razu dochodzimy do stwierdzenia, że ten pojazd po podpięciu standardowej, pełnowymiarowej naczepy, on stworzy zestaw dłuższy niż to standardowe 16,5 metra. Czy więc oznacza to, że pojazd taki jak ten nie może ciągać pełnowymiarowych naczep? Otóż może, gdyż Scania znalazła na to bardzo ciekawy i prosty sposób. Jak wiadomo, w Unii Europejskiej obowiązuje od 2022 roku specjalny wyjątek dla ciężarówek bardziej aerodynamicznych, zapewniających większe bezpieczeństwo na przykład przy kolizjach lub przy spotkaniach z pieszymi. Kto wykaże w homologacji, że taką poprawioną aerodynamikę oraz bezpieczeństwo zapewnił, ten może uzyskać zgodność z artykułem 9a. I jak widać, zgodność z artykułem 9a jest. Ona nam tutaj występuje. Ta zgodność oznacza, że ciągnik, który teraz widzimy, on może zostać podpięty do pełnowymiarowej naczepy, on może przekroczyć standardowe 16,5 metra i jednocześnie nadal będzie w pełni legalny. Tak samo legalny jak legalne jest na przykład Volvo FH Aero, DAF XG czy Mercedes Actros Pro Cabin. Jak natomiast Scania to zrobiła, skoro na pierwszy rzut oka nie widzimy tutaj innego przodu? Otóż cała magia kryje się w zderzaku. Ten zderzak, jak widzicie, bardziej wysunięty od standardowego. Tutaj dla porównania zderzak standardowy. Ten zderzak wystarczył, by samochód uzyskał zgodność z tym artykułem 9a. Ten zderzak został stworzony początkowo dla ciągników elektrycznych. Te z założenia są dłuższe, ponieważ baterie zajmują więcej miejsca przy ramie w Scanii. Ciągnik musi mieć dłuższy rozstaw osi, naczepę trzeba odsunąć, siodło trzeba odsunąć do tyłu, tak? I zestaw nam się wydłuża, więc ten zderzak jest standardowo mocowany do wszystkich elektryków skaniowskich, do wszystkich elektryków skaniowskich ciągników, tak? Natomiast tutaj ten zderzak posłużył do tego, żeby uzyskać Możliwość ciągania pełnowymiarowych naczep pomimo tej dłuższej kabiny. Coś takiego jest już oficjalnie dostępne. Coś takiego znajdziemy już, jak widać, w polskiej ofercie, więc nic nie stoi na przeszkodzie, by taki pojazd u nas zamówić i z tymi pełnowymiarowymi naczepami jeździć. Co więcej, te 27 cm to nie jest opcja tylko dla S-ki. To nie jest opcja występująca tylko w wersji CS23. Jak najbardziej możemy to sobie zamówić w połączeniu z niżej zamocowaną kabiną, czyli z kabiną serii R. Na przykład taką jak tutaj. Jak widzicie, jedna przestrzeń na grillu mniej jest w R-ce. Możemy zamówić taką przedłużoną R-kę CR23. Wówczas będziemy mieli dłuższą kabinę, ale po prostu z tunelem silnika. I co więcej, możemy to sobie zamówić nie tylko z tym wysokim dachem typu Highline, ale też ze średnim dachem typu Normal, takim połowicznym podwyższeniem dachu. To też możemy otrzymać w wersji przedłużonej. Po prostu mamy taką dowolność, Scania jest nam w stanie to zrealizować. Te przedłużenia, one są tworzone w takim specjalnym zakładzie Laksa, gdzie Scania tworzy między innymi kabiny załogowe i tam jak najbardziej mogą nam to zmontować, o ile zgodzimy się na dodatkowy wydatek, koszt liczony, no nie podam teraz pełnej ceny, no bo wiadomo, w naszej branży się tych rzeczy aż tak publicznie nie podaje, no ale trzeba za tą dłuższą kabinę, trzeba się tutaj pogodzić z wydatkiem liczonym w tysiącach, a nie niestety setkach euro. To wnętrze jeszcze jest całe ofoliowane, ponieważ jak wspomniałem, ten samochód został już sprzedany. On czeka na odbiór, więc no ja nie będę tych folii zrywał z oczywistych względów. W każdym razie jesteśmy teraz w tej przedniej części kabiny. No i ta okazuje się tak naprawdę doskonale znana, tak? Dopóki, o, nie patrzymy tam. Tutaj mamy wszystko po staremu. Seria S, czyli płaska podłoga, 4 stopnie wejściowe, układ deski rozdzielczej doskonale znany. W sensie ogólny układ deski, natomiast jej wykończenie, elementy sterujące są tutaj nowe, ponieważ one zostały wprowadzone w ciągu ostatniego roku wraz z przejściem na te tablety. Tutaj stolik wysuwany, To też jest standardowe. Czyli w momencie, gdy przyglądamy się tej kabinie tutaj, nie widać różnicy. Nie zmieniła się też przestrzeń na środku, między fotelami. Już chciałem powiedzieć na tunelu, ale przecież to SK, więc płaska podłoga. I tak, tutaj mamy lodówkę. Ta przestrzeń wydaje się niezmieniona. Tutaj mamy miejsce albo na drugą opcjonalną lodówkę, albo bardzo duży schowek. To też się wydaje niezmienione. Ta wolna przestrzeń tutaj to też wygląda na niezmienione, więc tak naprawdę jeśli chodzi o to poruszanie się w przedniej części kabiny, to tutaj aż tak dużych różnic nie ma. Pewna różnica jest, ale ja o niej opowiem za chwilę. Natomiast co jest tutaj najważniejszą zmianą, to oczywiście ta część, tak? Oświetlenie jest włączone, tak. Spójrzcie, ten element pokazuje nam, o ile ta kabina została wydłużona. Więc ta przestrzeń, która się tutaj znajduje, to jest nowość. To sprawia, że ta przestrzeń sypialna jest dłuższa. I to pozwoliło zastosować materac o szerokości 90 cm po całej jego długości. Tam jest 90, na środku jest 90 i tutaj również będzie 90. Tak naprawdę ten materac, gdyby komuś nie odpowiadał, to by można pójść do sklepu z materacami i kupić uniwersalną 90, taką domową, i ona powinna bez problemu pasować. Jednocześnie mamy tutaj taką dodatkową konsolę, ponieważ to łóżko 90, ono jest cofnięte do tyłu, tak? Tutaj nam została wolna przestrzeń, więc zamocowano taką konsolę na podręczne rzeczy. Ponadto to łóżko dzięki temu swojemu prostemu kształtowi, temu, że tutaj 90 jest po całej szerokości, ono się bardzo łatwo unosi. Spójrzcie, no ten fotel jest dosyć mocno cofnięty. Ten również cofnąłem pod siebie, a jednocześnie bez najmniejszego problemu to łóżko uniosłem. Tutaj okazuje się też, że mamy powiększone schowki. Jak wyjmiemy sobie tę kuwetę, to okazuje się, że tam możemy sięgnąć wyraźnie głębiej. Słabo niestety to widać, ale pogoda dzisiaj wyjątkowo nie dopisuje. Tutaj mamy też dodatkową przestrzeń. I tam tak naprawdę, gdyby ktoś chciał zrobić większe zapasy, to wysuwa ten oto schowek i tam jest w stanie zmieścić na przykład dwie zgrzewki wody. Dodatkowa przestrzeń znajduje się również tam. Więc tak to wygląda. Tutaj możecie też sobie zobaczyć, jak Nie, to pod materacem. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak ta dodatkowa konsola jest przymocowana. Ona ma oczywiście pewną wadę, mianowicie gdy siądziemy na łóżku, no to ona ląduje nam pod udami. Tak jak teraz siedzę, to nie powiem, żeby to, nie wiem, wbijało mi się w nogi, no ale nie jest to rozwiązanie idealne. No w każdym razie to, że ta ściana jest przesunięta o 27 cm bardziej do tyłu, no to nam daje wyraźnie większe poczucie przestrzeni, tak? Na tym ta różnica między innymi ma polegać. No teraz sobie wyobraźmy, że ta kabina normalnie przecież kończy się tutaj. Idąc dalej, u góry można było zastosować łóżko 80 cm szerokości, a jednocześnie, jak widzicie, nie ma żadnych przeszkód, żeby zachować fotel w dotychczasowej pozycji i na tym fotelu siąść. To łóżko nam nad fotel nie zachodzi. I po jednej, i po drugiej stronie. Tak wygląda ten materac 80 cm. A, i jeszcze kolejna różnica. No jak widzicie, mamy tutaj teraz to łóżko 80 cm szerokie opuszczone i bez problemu jesteśmy w stanie otworzyć sobie schowek, tutaj stanąć, otworzyć drzwiczki od mikrofalówki, która trafiła na wyposażenie tego egzemplarza i jeszcze obok tych drzwiczek przejść. Nadal mamy tutaj wystarczająco miejsca. Tak naprawdę no tu w tej górnej części kabiny, o, tutaj mamy też ekspres do kawy, tu w tej górnej części kabiny, tutaj bardzo wyraźnie widać tę różnicę między standardową kabiną a zwykłą. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę sporo miejsca. No i co? Biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj dużą swobodę ruchu z górnym łóżkiem, łatwiej możemy się tutaj na przykład minąć na środku, łatwiej się dostaniemy do tych schowków w razie gdyby tutaj ktoś spał, no to powiedziałbym, że jest to rozwiązanie na przykład dla podwójnych obsad, tak? Jeśli w podwójnej obsadzie w SC komuś było trochę ciasno, no a wiadomo, w podwójnej obsadzie to we wszystkim może być ciasno, nawet w ciągniku amerykańskim, no to myślę, że to przedłużenie naprawdę może zrobić różnicę. Oczywiście jest też opcja rezygnacji z tego łóżka. Możemy tam sobie wówczas wstawić dodatkowe schowki i wtedy to poczucie przestrzeni będzie jeszcze większe. No i tak to wygląda.
Ja tak w swoim subiektywnym komentarzu dodam, że trochę szkoda, że nie zostawiono pierwszego układu, który Scania przewidziała dla tej kabiny. To był układ taki, powiedzmy, pierwszy, prototypowy. On podobno nadal jest dostępny, ale Scania jednak kładzie nacisk na ten układ, który tutaj widzimy. W tym pierwszym układzie mieliśmy tutaj łóżko zsuwane i rozsuwane, a jednocześnie lodówka i ten schowek, one były cofnięte bardziej do tyłu. W efekcie te 27 cm przedłużenia kabiny, ono przekładało się też na więcej miejsca na tunelu. Ostatecznie Scania postanowiła postawić jednak na inny układ, ten, który tutaj teraz widzicie na nagraniu, właśnie tutaj z tą oto konsolą. No i co? Podobno klient, który czeka już na ten samochód, jak zobaczył tę większą kabinę, nie miał wątpliwości, że chce się na to zdecydować, ponieważ odczuł wyraźną różnicę. Ja sam jestem ciekawy, ile tych pojazdów pojawi się u nas, czy zdobędą one popularność, czy na przykład będzie to właśnie opcja pod podwójne obsady, no i jakie potem będą Wasze wrażenia z eksploatacji tych pojazdów. Bardzo dziękuję za oglądanie.